Izabela Czech jest teraz proszona na scenę, którą przygotowuje pani Małgorzata i Izabela, bo zaraz ona wystąpi z piosenką Shallow w wersji polskiej. Shallow i Czech, Izabela.
Powiedz jedną rzecz, czy wystarcza ci ten świat, czy nie? Może więcej chcesz? Ciągle szukasz, ciągle błądzisz gdzieś, spaść czy nie? Choć źle mi nie jest, to w środku zmiany pragnę i wiem, gdy będzie gorzej, poczuję lęk. Powiedz jedną rzecz, czy nie męczy cię donikąd bieg? Czyżbyś więcej chciał? Ciągła walka swe granice ma. Spaść czy nie? Choć źle mi nie jest, to w środku zmiany pragnę i wiem, gdy będzie gorzej, poczuję lęk. Stoję na skraju, oddech i skaczę, nigdy nie dotknę dna. Płynę pod falą, tam nas nie znajdą, głęboko tak jak się da. Byle głębiej, głębiej stąd. Byle głębiej, byle głębiej stąd. Byle głębiej, głębiej stąd. Głęboko tak jak się da.
I never deepen, watches are diving. I never meets to ground. Crushing the surface, what you can notice, we form from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, free from the shallow now. Byle głębiej, głębiej stąd. Byle głębiej, byle głębiej stąd. Byle głębiej, głębiej stąd. Głęboko tak jak się da.
To była Izabela Czech, te brawa były dla ciebie.